Pani pyta się, czy partner spotyka się z jakąś kobietą za plecami. Już patrzymy sobie. Nie, nie. To znaczy, on jest, on może takie sprawiać wrażenie, on może takie sprawiać wrażenie. Jest to mężczyzna, który lubi być na świeczniku, który lubi być taką, mieć taką, taki wokół siebie ruch, jak <laughs> ktoś do niego napisze, czy się uśmiechnie, to jest taki, on troszeczkę jest takim mitomanem, ale ja nie widzę, żeby on zdradzał, czy spotykał się z jakąś inną kobietą na, na tej zasadzie. Lubi, lubi na pewno, jeżeli ktoś zwraca na niego uwagę, to zdecydowanie. Ma takie wewnętrznie bardzo niskie ego, ale jest dość mocno przywiązany do pani, więc nie ma się czego po prostu obawiać. Natomiast, natomiast powiem pani poza filmikiem, co trzeba po prostu zrobić tutaj, żeby, no żeby się pani słuchał. <laughs> Nie zdradzam tej opcji ogólnie z tego względu, że czasami mężczyźni też y, oglądają. I słyszmy, jakie jest przesłanie anielskie. Proszę, y, tutaj zaufanie, proszę bardzo. Przepiękne karty, góry, pokonanie. No tutaj on jest, on jest zaangażowany, jeżeli chodzi o panią, tylko taki czasami, y, powiem, niegrzeczny chłopczyk, ale zdradzać nie zdradza. No, odpocznij sobie, nabierz energii, nie myśl o tym. <laughs> Pozdrawiam.